Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na Filipinach, na filipińskiej prowincji, kolejny dzień. Zaczynam, chyba biorę się dzisiaj za posegregowanie tego drzewa, no i zrobienie półek tu w tym miejscu. O, za mną. Myślałem, żeby właśnie tutaj jakąś, tutaj mam drewno, żeby jedną deskę dać tu z drugiej strony, no i położyć na u góry te deseczki, co kupiłem. Nie wiem, czy trzy to nie za mało. Nie wiem, czy nie będę musiał dokupić. No i wrzucę to na górę. Troszkę tu posprzątam. Także taki jest plan na dzisiaj. O, Tosia, bo tam się widziałem, jakaś <laughs> gówno burza zrobiła. Jeszcze myślałem, może, może zasłonić z tamtej strony, ale, ale może nie trzeba. No. Tosia wypuszczana jest rano, bo widziałem, że jakaś gówno burza w komentarzach. Jak ty możesz psa trzymać w klatce? No mogę. Na noc jest zamykana. Ma siedzieć w klatce w nocy. A zamykana jest dlatego, że... No w sumie, wiecie, mówiłem, że nie wiem, czy ją tam wrzucę do tej klatki, nie? Ale, ale podjąłem decyzję, że ją będę na noc po prostu zamykał. No chodzi mi o sąsiadów. Nie kiedyś mówiłem wam, podejrzewam, że po prostu mi podtruwali Tosię, nie? Więc niech ona sobie w nocy przesiedzi w klatce. No i rano jest wypuszczana, nie? No, dziewczyny pranie zrobiły. No. Także tak to wygląda. Zabieram się za robotę i jak coś tam zrobię, to pokażę. A, i jeszcze do szkoły idziemy dzisiaj, więc dużo czasu mi nie zostało. Trzeba się wziąć za robotę. Mój gwiazdor śpi. Danika. Wziąłem się za sprzątanie ty tego boksa i odsłaniam ten kontener, a tam coś poleciało. No, take this other, the other container.
Yeah?
Yeah.
There is?
Ay, binukot.
Huh?
Binukot.
Where?
Maybe he run. Move this container.
Naa ma? Asa ba?
Gamay, binukot lagi.
Small, oy.
Mały wąż.
Huh?
Tak?
Patya na ba? Patya ba kay mga...
What is that?
Ay! Patya ba?
Very fun.
Ah! Why, why?
Ay, ay, kape na. Kaya mo ko. Wala ay. Ayun sa kanduga.
Binukot. Like, it's not...
Di, di na.
It's not dangerous.
Na, kuan ay. Di na.
But it's a baby snake.
Uy, kuan na.
Malutki węż, wąż, no. <laughs> Malutki wąż. Ja odsłaniam ten kontener jeden, a tutaj wach, ucieka mi pod drugi, nie?
How you hear it? Like sounds?
I, no, I saw it, but it's making sound?
Oh, Nice.
Nie. Marina poszła po, po coś.
Sundang ba? Well, maybe cover that hole, eh? So it will not go out.
How I can cover this?
Saan man to?
Wala, so, anhit sa to ba? Kaon dito mudagan na tuloy oh. Kani, ipasok. Di ba lagi?
Kuan din siya udto-udto nila ni siya.
Oh, it's dangerous, Mariusz.
This is dangerous snake?
Kuan to kay kukuha nagkahoy ba mura man nga na.
Yeah.
Kang angan ako mukuha kahoy.
Szybki jest, nie?
Lana siya kay kuha.
Danika mówi, że niebezpieczny jest.
Because it's red color.
Ha?
Like this red, yeah?
Red, yeah.
Yeah, it's dangerous.
Na kuha lana lana siya.
Marina zasłania, żeby nie wyszedł. Musi, musimy go załatwić, no. I dużo tu takich węży, tam z tyłu za tą świniarnią jest, nie?
Help us, uy. Kill it. <laughs>
Marina is specialist.
Oh, ma!
Hmm.
Nika, ma!
Moving, moving, moving.
Aman.
Dari ba?
Asa na to?
It's a... I'm the camera guy.
Ma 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 dukdukan.
Sira di ba?
He can jump.
Ma, sira di ba? Kining gate.
Ja.
Mulukso na!
Ya. Kamang mo na.
Oh, tara! Tara!
Wan, wa ka.
What?
Tara!
He run?
Sige, sige, sige.
<laughs> Dziewczyny zabijają węża. Did you hit him or no?
Yeah.
Ay, ay, ay.
Be careful, Marina.
Awa na, lata na ko. Lad, M C na.
Okay, okay.
Tugtante ana o ano ha.
On z...
Bunto kay kahapon ako na may mo.
I co?
Basta mo man may has ani.
No. Mały, ale Marina mówi, że niebezpieczny.
Lana siya ay udto-udto na.
Marina, so it's dangerous, this one?
Yeah, we called Odo Odo. I don't know.
Pa ingon ako ba
But he can kill or no?
basta puhaw kuan lana siya.
Maybe. I Mapatay, di ba?
Ask Marina if he can kill.
Lisod po.
Yes.
No.
Mudako na, lamang guna siya.
If it's like bigger, yeah?
No.
It can kill you.
Laway man tawo na si bako.
Okay, take him, Danica, to the fire.
Huh?
Take in the hand and...
Not hand.
He's patay.
No, but it's still moving.
Still moving?
Yeah.
No, you moving.
That one, oh.
Because he's still alive, little. But don't, don't worry, he will not run. <laughs> But take him in the hand.
Yeah, you should do it.
No, Danica, don't joke.
You see?
O. Cooking.
Oh, it's moving, huh?
Yeah, it's moving. Have a look.
Why it's like that?
Kita nga kita.
He's moving, he's moving.
Mm, buhi palagi.
Have a look.
Nine.
Buhi pa man kay ag ag-ura man gud ana lagi kuan.
Uh, it's only head, but uh, but the body is still.
Gigunting. Ki.
He's still moving, yeah.
Gidukduk ra man gud o ana, wa man na tigbasa.
O.
Patay na ka ma?
Utuwa nagdukduk nang o ana.
Głowę mu zmiażdżyły. Biedny wąs.
We have barbecue snake.
Mm.
Sika nang lupa ni dili ka.
No i tak drzewo poukładaliśmy z Daniką. Już nie będzie się tu walać. Tutaj muszę... Nie wiadomo, czy tam w tym kontenerze drugim. Danika, how about the other container? Maybe it's in this inside something. Huh? No. Dobra. Jaki burdel się tu zrobił. Odpoczywają. Ambok. <laughs> O. Nawet z drogi nie zejdzie. Nie? A tam proszę gwiazda programu. <laughs> Wie, że o niej mówię. Merda ogonem. Sąsiadka zbiera do palenia palmy stare. Aj! <laughs> Do rozpalenia, nie? Na rozpałkę. Wycieczka od sąsiada, proszę bardzo. Łażą te kury wszędzie. A ty co tak się patrzysz? Ha? <laughs> Tak się spojrzał nam, jak tu szedł. Dopiero teraz włączyłem kamerę, ale... Nie wiem, czy widzicie, ale tam są popodwieszane takie bambusy. To właśnie zbierają to wino kokosowe tu chłopaki. Nie? To sobie tam ścieka, cieknie, cieknie, potem na koniec dnia wchodzą i zbierają. No i potem piją. <laughs> Idą piękności. Proszę bardzo. You driving on me? Yeah? Idziemy już do domciu, po szkole. Danika nas przywiozła, ale zapomniała portfel. Musiała się cofnąć. Ale daje radę, jeździ już ładnie. Danika się boi karaba.